To jest krótka opinia o bagażniku Hamron na 4 rowery, kupionym w markecie Jula w promocji. Przeceniony był z 2000 na 1000 zł. Nie wiem, ile teraz kosztuje aktualnie, ale było to w gazetce po prostu. No i jadąc z rowerami, dwa e-bajki plus jeden rower dziecięcy w góry, spisał się bardzo dobrze, jestem bardzo z niego zadowolony. Utrzymał te rowery bez problemu, jakoś bardzo się nie gibał. No po prostu 100% się sprawdził. Mocowania też fajne, wszystkie. Najważniejsze dla mnie było, że wszystkie rowery są oddzielnie blokowane kluczykiem. Tak samo kluczykiem jest blokowany bagażnik, stacyjką do haka, więc jakby te rzeczy bardzo na plus względem poprzedniego bagażnika. Natomiast jedna rzecz mnie zaskoczyła. Jak widać, teraz miga prawy kierunkowskaz i w bagażniku też miga prawy, o dziwo, bo kupiłem go nowy. No ale podjechał ktoś w powrocie na mieście, kazał otworzyć szybę i mówi, że miga mi w samochodzie kierunkowskaz prawy na skrzyżowaniu, a w bagażniku miga lewy. No i co tu zrobić? Wróciłem, musiałem zobaczyć, o co tu chodzi. Czy od początku miałem w gnieździe samochodowym, bo hak był dokładany specjalnie na wyjazdy w tym roku z bagażnikiem. Czy to w gnieździe samochodu, czy to w jakiś sposób może w gnieździe przyłączeniowym tego bagażnika. Co się okazało? W samochodzie sprawdziłem mikrometrem, tak to się chyba nazywa. Okazało się, że kierunkowskaz lewy to jest chyba żółty i kierunkowskaz jedynka w gnieździe 11-pinowym i czwórka kierunkowskaz prawy zielony. Są dobrze, mikrometr pokazuje dobrze, lewy to miga lewy. Zgadza się z wydrukowanym schematem z gogli. Więc sprawdziłem to gniazdo przyłączeniowe od bagażnika. Tam się okazało, że jeden jest na środku, więc to jest tak samo, ale z drugiej strony, że jakby na schemacie trzeba to czytać odwrotnie, no to się domyśliłem. No ale okazało się, że przewody są przyłączone dobrze. Żółty i zielony jakby są odpowiednio podłączone. Więc zapewne ktoś przy produkcji, jakiś Chińczyk na taśmie, po prostu gdzieś musiał dalej te przewody pomylić. Więc ktoś, kto składał to gniazdo przyczepy, złożył to dobrze. Żółty, zielony dobrze podłączył. No ale gdzieś to tutaj było gdzieś to po prostu zamienione. No i zamieniłem żółty z zielonym. Teraz jest W tym gnieździe nieodpowiednio podłączone, ale działa teraz przynajmniej sprawnie. Tu miga kierunkowskaz w samochodzie prawy i w bagażniku też już miga prawy. Także uważać trzeba, jak ktoś kupuje, na taki szczegół, taką bzdurę. No ale trzeba mieć to na uwadze, że może tak być. Dziękuję.